Cześć, tu Bartek z Road Racing. Witam Was wszystkich serdecznie na filmie podsumowującym test opon Continental GP 5000 AS, czyli All Season. Z Krzyśkiem dostaliśmy dwa komplety takich opon na testy jeszcze w kwietniu. Mamy już czerwiec, Krzychu przejechał ponad 2000 km, ja ponad 1000 na tych oponach i możemy się z Wami podzielić pierwszymi doświadczeniami. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, o lajku dla zasięgów i algorytmu i o komentarzu, bo to zawsze pomaga tym filmom się rozchodzić. Polecam też oferty partnerów, Evanlite'a, producenta kół, sklepu Optyk Okular z Jeleniej Góry i sklepu Bikechill, sklepu rowerowego w Dębicy z bogatą ofertą rowerów. Szczegóły na temat kodów rabatowych w opisie. Okej, Krzysztof, jak się jeździ na tych oponach? Masz spore doświadczenie z oponami tubeless, bo jeździłeś też na oponach innych producentów i na dwóch modelach Continentala. Jak się spisywała wersja All Season?
Ta wersja spisuje się bardzo dobrze. Po 2000 km mogę stwierdzić, że wydają się na opony bardzo wytrzymałe, ponieważ zużycie ich jest praktycznie znikome. Nawet tutaj sprawdzaliśmy z Bartkiem na tych ogranicznikach, jak to wygląda, to praktycznie jest opona nieruszona. No, opona jeździ się bardzo dobrze, jest bardzo komfortowa, mimo ze względu na swoją szerokość 28 mm to jest 5 atmosfer.
Na jakim ciśnieniu jeździłeś?
Tyle jest, bo tyle jest zalecane maksymalnie do typu hookless, a takie mam obręcze.
Na 5 barach. Dopóki ta opona nie jest na liście Gianta zaaprobowanych opon, a ta jeszcze nie jest.
Tak, nie, nawet jest na nich napisane, że maksymalnie 5 atmosfer przy systemie hookless, tak.
Na hooklessie. A, no to spoko.
I nie przekraczałem tego, wydaje mi się, że wybierając oponę o szerokości 28 mm nie potrzeba, bo naprawdę jest wystarczające ciśnienie, nigdy nie dobiłem, nie wiem, czy można w ogóle dobić w takim ciśnieniu, pewnie można, ale to trzeba naprawdę się o to postarać i przebić tą oponę.
Więcej nie potrzebujesz. To trzeba się postarać.
No, awarii żadnych nie miałem, opona...
A jak, powiedz, przyczepność tej opony w zakrętach na suchym i na mokrym? Czy miałeś okazję jeździć w deszczu na tych oponach?
Miałem okazję jeździć w deszczu, no ale jak Ci już wcześniej mówiłem, w skrajnych nie testowałem tych oponach na mokrym.
Samobójczych misji nie robiłeś.
No nie, jakoś jednak troszkę już dorosłem do tego i jednak myślę przed tym, co robię.
Ja jeździłem na nich na mokrym i rozpędziłem się na nich do ponad 50 na godzinę, nie czując jakiegoś zagrożenia dla samego siebie. No to ta przyczepność, jeśli chodzi o mokre warunki, jest po prostu ekstremalna. Ja jeszcze na takiej oponie do tej pory nie jeździłem, co nie znaczy, że SK Continentala jest jakoś słaba w tym aspekcie, bo ona też sobie radzi, nie?
Tak, nie no, na tych oponach nawet na mokrym rozpędzałem się do 70 na godzinę, bo byłem w Harrachowie byłem właśnie na tym komplecie kół.
7 dych.
I tam no, 70 km na godzinę na mokrym zjeździe to nie był jakiś tam stres duży, ale no wiadomo, w zakręt raczej bym zwolnił, gdybym miał zakręt akurat przed sobą.
Stres.
Na suchym jestem tej opony bardzo pewny, można się wykładać bardzo mocno i no jeszcze, żeby tam mi się choć trochę opona uśliznęła, takiego doświadczenia nie miałem.
Jasne. Mhm.
Także wydaje mi się, że na suchych warunkach jest bardzo przyczepna, na mokrych teoretycznie tak, wydaje się bardzo przyczepna, lecz w zakrętach, tak jak mówię, nie testowałem ich, nie wiem, gdzie się kończy, gdzie jest granica przyczepności tych opon.
Nie przetestowałeś jej na maksa. W każdym razie ona jest tak daleko, że to już rozsądek ci jakby skłoni do tego, żeby jednak trochę odpuścić.
Myślę,
No, w tym parametrze Continental naprawdę się postarał.
że tak.
To, co tutaj mówisz o zużyciu tych opon, to jest właśnie argument prawdopodobnie dla wielu osób, które będą się tym interesowały, że można mieć bardzo szybkie opony o niskim oporze toczenia, poniżej 11 watów, co jest wartością przez niektórych producentów nieosiąganą w ogóle, które jednocześnie są trwałe i przyczepne na mokrym.
I komfortowe.
I komfortowe dokładnie, bo jest tu też ta technologia Active Comfort. Ok, Krzysiek, bardzo dziękuję. Myślę, że damy jeszcze znać widzom późną jesienią, jak się zachowały na końcu tych testów, czyli ile wytrzymały tak naprawdę.
Dobrze, myślę, że tak.
To widzimy się gdzieś w październiku.
Dzięki.
Dzięki.
Cześć.
Ok, jeśli chodzi o moje doświadczenia z tymi oponami, poprzednią oponą, na której jeździłem, był Continental GP 5000 SK, czyli ta najnowsza opona do startu wspólnego Continentala w rozmiarze 25. Tamta opona była oponą lżejszą, ma nieznacznie mniejsze opory toczenia i jest trochę inaczej zbudowana. Ma trzy warstwy osnowy, ta opona ma 4. Wartość TPI to 110 w tym przypadku i obie te opony korzystają z zaawansowanych technologii Continentala, takich jak Laser Grip, która to są te wycięcia, które powodują, że opona jest przyczepna bardziej na mokrym. Tutaj jakby rola tych wycięć i bieżnika ogólnie w oponie szosowej to jest wycisnąć wodę spod opony. No nic więcej nie jest w stanie zrobić przy takim kształcie i takiej głębokości. Natomiast są one bardzo precyzyjnie na tą oponę naniesione. Ta technologia została zmieniona już jakiś czas temu. Ostatnią oponą, która była robiona trochę inaczej w Continentalu z tych sportowych opon, było GP 4000 S2. Ta opona ma również wzmocnione boczne ścianki. Jest ogólnie dobrze zabezpieczona przed przebiciami. Składa się na to ta dodatkowa warstwa osnowy, wkładka Vectran Breaker i więcej gumy. No stąd się bierze też waga tych opon. Ja je zważyłem przed założeniem je na koła. Tutaj zestawem testowym kół było Shimano Dura-Ace 50. Dura-Ace 50. Są to koła haczykowe o wewnętrznym rozmiarze 21 mm.
Opona ważyła 341 gramów i bardzo niewielka różnica była między przodem a tyłem, generalnie pomijalna. Czyli no nie jest to mało, trzeba też przyznać, ale no jakby uzasadnia to trochę cele, uzasadniają to trochę cele, które inżynierowie Continentala postawili przed sobą, czyli przedłużyć żywotność tych opon w takiej szosowej eksploatacji i osiągnąć większą ochronę antyprzebiciową. No, problemów z przebiciami nie było żadnych. Ja jeździłem na ciśnieniu 5,5 bara. Dołożyłem pół bara, no ale jest to koło haczykowe. Ja też ważę trochę więcej od Krzyśka, także ja taki sweet spot dla mnie to jest 5,5 bara przy tym rozmiarze. Opona na moich kołach napompowuje się do blisko 30 mm i daje zarówno komfort, przyczepność, jak i tą szybkość, z której opony Continentala słyną. Ta opona po prostu, nie, problemem jesteś co najwyżej ty sam w zderzeniu z szosą. Nabiera bardzo fajnie prędkości i to jest bardzo przyjemne odczucie. To nie jest odczucie charakterystyczne dla wszystkich opon szosowych. Ja też chciałem nadmienić, że opór toczenia jest bardzo istotnym oporem i co ciekawe, o czym może nie każdy myśli, on towarzyszy kolarzowi zawsze. Nieważne, czy jedziesz na kole, czy jedziesz na początku grupy, czy na końcu, opór toczenia towarzyszy Ci zawsze i to jest jakby pewne wow w stosunku do oporów aero, które się zmieniają i to istotnie, jeżeli jedziesz na kole na trzeciej, czwartej pozycji, no to masz mniej niż połowę oporu tego, z którym walczy pierwszy kolarz w grupie. Natomiast opór toczenia jest bardzo istotny i jeśli chodzi o wartości, ja kiedyś pokazywałem Wam taki wykres kołowy, postaramy się go tutaj wkleić, to odejmując od oporów aero opory samego kolarza, zostawiając sam opór roweru, mamy bardzo podobną wartość, co generuje opór toczenia tutaj w przypadku rowerów. Stąd posiadanie opon na miarę możliwości o niskim oporze toczenia bardzo przekłada się na efektywność Waszej jazdy. W testach na 10 km wychodziły nam różnice rzędu 12 sekund, jak testowaliśmy Continentala przeciwko jego dosyć istotnej konkurencji. I no taka różnica na 100 km robi już 2 minuty. To żebyście mieli orientację, o czym my tu mówimy. To są bardzo istotne różnice. Te opór toczenia tej opony jest niższy od Continentala GP 4000 S2, który był bardzo szybką oponą. On był używany na Mistrzostwach Świata w TT, w jeździe na czas, elity. Także no, o tego rodzaju oponie tutaj mówimy. No jest to ciekawa propozycja, może dla kogoś, kto szuka najszybszej opony, propozycją będzie tutaj w ofercie Continentala jednak ta SK, Natomiast jeżeli jesteś w stanie poświęcić trochę z tej prędkości, bardzo niewielki, niewielki fragment na rzecz mega przyczepności, to jest po prostu na deszczu ta opona, ja sobie po drodze jak jechałem, miałem taką jazdę, że miałem zrobić 100 km, ale zaczęło naprawdę padać i to dosyć mocno, no i skróciłem to do 50 i tak sobie mówię, no ludzie, no nie czuję jakby tego zagrożenia, jakie się czuje czasami na oponach, na mokrym asfalcie, dzięki właśnie tym oponom. Także jeżeli ktoś poświęci troszeczkę tej prędkości na rzecz większej trwałości i przyczepności w mokrym, no to spotka się właśnie z tą oponą. Także no do wyboru. Tutaj Continental jakby zostawia ten wybór kolarzom. Jeśli chodzi o aplikację tubeless, no to jest to bardzo proste tutaj z tymi oponami. Kolega, który to robił, zrobił to te oba koła praktycznie, nie wiem, w 5-6 minut. Żadnych trudności nie nastręczyło. Zalaliśmy do nich po 30 ml mleka, troszeczkę więcej niż ta najmniejsza wartość, którą powinno się zalewać i do tej pory jest ok. Ja te opony dopompowuję, ale to jest mój jakby nawyk z czasów jazdy na lateksowych dętkach, nie mogę się tego pozbyć. Prawdopodobnie to nie zawsze jest niezbędne, ale ja jednak codziennie gdzieś tam sprawdzam to ciśnienie, lubię jeździć, lubię wiedzieć w ogóle, na czym jadę, na jakim ciśnieniu i te 5,5 bara aplikowałem sobie codziennie do tej opony. Black Chili Compound, czyli mieszanka, która jest tu użyta, jest tutaj prawdopodobnie zmodyfikowana w kierunku tego trzymania na mokrym delikatnie, natomiast jest to mieszanka, która wyznacza standardy w przemyśle oponiarskim, jeśli chodzi o rowery i o szosę taką wyczynową. I jest to mieszanka, która naprawdę robi robotę. Jeśli chodzi o dostępne rozmiary tych opon, to mamy tutaj przekrój rozmiarów od 25 do 35 mm. Naprawdę szeroki wybór. Tą 35 to nawet można zaaplikować na delikatny szuter, taki niezbyt drastyczny, ale myślę, że spokojnie i o coś takiego można się pokusić. Tu mamy 28, to jest ta waga 341 gramów, natomiast 25 realnie ważone ważą około 282 gramów, co jest akceptowalną taką, powiedzmy, standardową wagą, jeśli chodzi o ten rozmiar opony i tak to wygląda w przypadku tych Continentali. Ok, z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Przypominam jeszcze o subie, bo to jednak napędza ten kanał. Bardzo dziękuję też Shimano Polska za udostępnienie tych opon do testów. Widzimy się w następnych wideo. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam.